No już po świętach ja znalazłem pod hasiokiem krzesło, więc już pierwszy fant jest. Wrzucamy aluminium, wrzucimy sobie do wiadereczka aluminium, czyli tak naprawdę do pustego wiaderka. Znalazłem jeszcze z krzesłem rurkę nierdzewną, już sprawdziłem i skroję się pod fleksem. I do rurki nierdzewnej mamy wąż z nierdzewki, tylko gdzieś go położyłem. Bierzemy jedną sztabkę, drugą sztabkę. Tu jest kawałek przewodu. Sztabkę, no miękka sztabka jest, która będzie czekała na spakowanie. A jeszcze tu jest miks, to dorzucimy to niewiele, ale zawsze. Te niewiele to trzydzieści gram, co daje osiemdziesiąt cztery grosze, licząc po dwadzieścia osiem złotych. Więc ciach do skrzyneczki. I jeszcze została stal, która idzie do stali. Więc to jest wszystko. No tamta miedź niestety, albo stety jest moja, zależy jak na to patrzeć. Była przygotowana na święta do obierania. Ale teraz jak będę miał jakieś kable, sam pozyskiwał, idą tam, gdzie deklarowałem. Teraz będę te szukał nowego towaru, może znów coś znajdę, jak wrócę z pracy. Więc nigdy nie wiadomo, kiedy coś się trafi w tej branży. I tak jak mówiłem, chyba że coś się trafi, trafiły się takie rureczki. Nie wiem co to, ale idzie do piwnicy. Więc kolejny fant jest. A to jest koniec dnia, prawdopodobnie aluminiowa szyna do nadokienna. Kolejny łup, rozebrałem dwie pompy od pralki, jakiś stary stojan gdzieś mi się walał, więc dochodzi do reszty. I ciach babę w piach. Byłem dzisiaj w kinie. Po drodze znalazłem rureczkę aluminiową od anteny. Podejrzewam, że wiatry ją zerwały, więc dorzucę ją do paczki. Przyniosłem z pracy ten kartonik pierwszy, co z maszyny robiłem, to, to za małą dziurkę wsadzałem, więc yy, nie ma spiny, bo ja to chcę wysłać dopiero mniej więcej z tydzień, troszkę te więcej niż tydzień przed finałem, żeby zdążyli mi potwierdzić kwotę, jaka to będzie.
Żebym mógł wpłacić do swojej eSkarbonki, do której też zapraszam Was serdecznie, żebyście też wpłacali. Ogólnie robię to w rękawiczkach, bo to jest, nie wiem czy to widać, bardzo ostre są krawędzie cięte, ale już te na szczęście te nowe kable, co przepuszczam przez, yy, przez, przez, przez maszynę, to już nie są takie cięte mocno, bo już wiem, że trzeba lepiej w trochę większą, niż żeby za mało mi pocięło. Więc z okazji zbliżającego się nowego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, a i jeszcze tak tylko powiem, że przyniosłem jeszcze sobie drugą torbę z linką do te też, żeby mieć świecącą porobić, więc to wszystko wyślę, to wszystko, to, to tak jak mówiłem, że to co zbiorę, co dostanę, co przerobię, drobne kable pójdą z przewodami, wezmę przewody z pracy, dorzucę cienkie kable, których, się, których ja nie obieram, nie męczę się z tym, bo to czas nie jest z gumy, prawda? I tak widzicie, ile ja mam towaru, a ja nie nadążam. Więc wracając do tego, że już za chwilkę nowy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Ja zakładam, że na pewno gorszy nie będzie niż ten, bo ten wystarczająco mi życia namieszał, więc gorzej nie może być. Jedyne, co może być gorsze, to albo mega choroba bliskiej osoby, albo ewentualna śmierć, ale nie zakładajmy najgorszego, więc na pewno będzie lepiej, będzie super. A Wam życzę przede wszystkim szczęścia, beztroski, braku zmartwień. Niektórzy powiedzą i zdrowia, zdrowie najważniejsze. To nieprawda. Jak jest szczęście i człowiek żyje bez, bez zmartwień żadnych, czyli automatycznie nie choruje, prawda? Bo jak choruje, to zaraz się martwi i ma, i ma dużo zmartwień i stresów. A tak przede wszystkim życzę Wam właśnie szczęścia i pozbycia się wszelkich zmartwień. Bo tak samo jak człowiek jest, ma pieniądze, jest szczęśliwy. Jak ma ich za dużo, ponoć nie dają szczęścia, nie wiem, bo nigdy nie miałem. <laughs> Więc z okazji dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Wszystkiego najlepszego życzę Wam wszystkim, moim subskrybentom. Jak nie macie, jak nie ma suba, to zapraszam. I oczywiście zachęcam do pomocy przy Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, przy trzydziestym drugim finale. Biorąc udział w aukcjach Allegro, wpłacając do eskarbonek, do tradycyjnych. Każdy pomaga jak może, już chyba to mówiłem, ale, ale zachęcam do wpłacania do mojej skarbonki. Przymusu nie ma, więc... Ale ch- chciałbym, żeby każdy z Was pomógł w jaki sposób tylko może, a nie negatywnie do tego podchodzili. Więc pozdrawiam serdecznie i jeszcze raz wszystkiego najlepszego.